Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze powiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na wpół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? To pytanie, które postawiła Ewangelia przed chwilą odczytana. Moi drodzy, w ostatnim czasie czytamy Ewangelię według świętego Łukasza. Łukasz tak skonstruował swoje dzieło, czyli Ewangelię, że widzimy Pana Jezusa, który wędruje ze swoimi uczniami. Chrystus w zasadzie cały czas jest w drodze i zbliża się do Jerozolimy. On po prostu idzie w kierunku Jerozolimy, a więc tam, gdzie dokona się Jego zbawcza ofiara. Drugi ważny szczegół charakteryzujący Łukaszowe dzieło to ten, że Jezus wykorzystuje każdą sytuację w czasie tego wędrowania. Wykorzystuje każdą sytuację, aby nauczać, aby głosić Bożą prawdę, prawdę, z którą został posłany na ziemię. Widzimy Go więc, gdy naucza w czasie drogi, gdy naucza rzesze zgromadzone na brzegu jeziora Galilejskiego, podczas gdy On sam zasiada w łodzi, kazał trochę odbić od brzegu, żeby był widziany i żeby Jego głos docierał do wszystkich. Widzimy Go, gdy naucza na wzniesieniu, na górze. Stąd później jedno z Jego wielkich kazań otrzymało nazwę Kazanie na górze. Widzimy Go wreszcie nauczającego w różnych domach, najczęściej w czasie wieczerzy, na które często zapraszano Jego samego wraz z uczniami. Jeden z pierwszych etapów drogi Jezusa w kierunku Jerozolimy jest naznaczony opowiadaniem o dobrym Samarytaninie. To ten dzisiejszy fragment. Relacjonuje go właśnie to dzisiejsze czytanie ewangeliczne. Przed chwilą ksiądz Piotr nam odczytał. Jak słyszeliśmy, Jezus odpowiada pewnemu uczonemu w prawie, który zadał mu pytanie o to, kto jest jego bliźnim. W odpowiedzi Jezus przedstawia mu bardzo konkretną sytuację. Pan Jezus często udzielał odpowiedzi w ten sposób, że posługiwał się jakimś opowiadaniem. Wiadomo, że ten styl, taki sposób był właściwy dla tamtych rejonów na południu. Ludzie posługiwali się takimi opowiadaniami. Często najważniejszy był sens, jakby morał. Już nie sama treść opowiadania, ale istota, morał, ten przekaz.
I to miało zostać w głowie, w pamięci, jako ilustracja odpowiedzi na pytanie. Tak jest również dzisiaj, bo Jezus opowiada o pewnym człowieku, który schodząc drogą prowadzącą z Jerozolimy do Jerycha wpadł w ręce zbójców. My nie wiemy, kim był ten człowiek, ani jaki był jego status społeczny, nic nie wiemy więcej. Wiemy jedynie, że był w podróży i właśnie przemierzał niezbyt długi, ale za to bardzo niebezpieczny odcinek drogi, który prowadził przez pustynię. I oto tego człowieka nagiego, pobitego i na wpół umarłego spotykamy porzuconego na skraju drogi. Pewien kapłan, który przechodził tą drogą, starotestamentalny kapłan, zobaczył go, ale jak relacjonuje ewangelista, zobaczył go i minął z daleka. Podobnie zachował się pewien lewita, czyli ktoś, kto pełnił funkcję, powiedzielibyśmy dziś, podobną do zakrystianina. Zobaczył go i poszedł dalej. Mając na uwadze to, że ten odcinek drogi należał do niebezpiecznych, a ów na wpół martwy człowiek był kimś zupełnie obcym, nie należy się dziwić, że ci ludzie go minęli. Moi drodzy, chcę powiedzieć, że jeżeli założymy, że kapłan szedł do Jerozolimy, żeby sprawować jakieś czynności kultyczne, to on, dotykając tego człowieka pobitego, zlanego krwią, zaciągnąłby nieczystość. A ta w prawie ówczesnym, starotestamentalnym, ta nieczystość, to dotknięcie się, nie pozwalałoby mu na wypełnienie jego obowiązków. On szedł do Jerozolimy, żeby tam wykonywać pewne czynności związane z kultem starotestamentalnym. Jemu nie wolno było się skalać. Podobnie ten Lewita. Dlatego też widzimy ich, jak mijają tego człowieka. Natomiast pewien obcokrajowiec, jak mówi Pan Jezus, Samarytanin, który nie miał, no właśnie, Samarytanie żyli, można by powiedzieć, w nieciekawych stosunkach z Żydami. Nie lubili się wzajemnie, to ja mówię delikatnie. Nie chcę powiedzieć, że się tam nienawidzili, czy po prostu nie mogli na siebie patrzeć, ale nie lubili się. Więc Pan Jezus tutaj sięga po taki przykład, bierze Samarytanina. Tenże Samarytanin, który był lekceważony i pogardzany przez Żydów, A więc można by powiedzieć tak nieswojo czujący się w tej drodze, która i tak była niebezpieczna, ulitował się nad owym nieszczęśnikiem. Nie przeszedł obok, ale zatrzymał się zdjęty litością, a nawet zaopiekował się nim jak należy, udzielił mu pierwszej pomocy. Następnie zawiózł do gospody i zostawił pod opieką gospodarza, dał nawet 2 denary z poleceniem: opiekuj się nim, a jeśli wydasz więcej, oddam ci, gdy będę wracał. Patrzcie, przypowieść ta jest nam dobrze znana, my ją znamy. I myśl Kościoła powracała do niej niezliczoną ilość razy, bardzo wiele razy komentowano ją, wypowiadano się na jej temat. Moi drodzy, ja chciałbym w tym wypadku zwrócić uwagę na dwie, może trzy rzeczy. Po pierwsze, ojcowie Kościoła w Samarytaninie dostrzegają przede wszystkim Jezusa. Tylko ten, komu obca jest pośpieszna i egoistyczna logika tego świata, może zatrzymać się przy kimś, kto tak naprawdę potrzebuje pomocy, a tym bardziej przy kimś, kto będąc na wpół umarły, nie jest w stanie nawet o tę pomoc poprosić. Tylko Jezus tak robi. Zatrzymuje się nad człowiekiem, który nawet nie ma siły, albo do głowy mu nawet nie przychodzi, żeby Jezusa poprosić o pomoc. Jezus jako pierwszy, nawet jeśli Go o to nie prosimy, zatrzymuje się przy każdym z nas. On nigdy nie przechodzi obojętnie. Zawsze zauważa i zawsze się lituje. To On niejako przez swoje wcielenie zstąpił z nieba, czyli zeszedł ku nam, zstąpił na ziemię, wyzwolił nas z grzechu, wyzwolił z samotności i śmierci. Po drugie, moi drodzy, patrzcie, Pan Jezus jest tym Samarytaninem, bo On sam był przecież znienawidzony. On był znienawidzony. Świat go znienawidził. I tutaj widać pewne podobieństwo w tej relacji Żydzi-Samarytanie. Żydzi a Chrystus. No przecież oni przyczynili się, ten lud Starego Testamentu, do śmierci Jezusa. I wreszcie jeszcze jedna rzecz dotyczy tego, co Jezus powiedział na zakończenie tej przypowieści. Idź i ty czyń podobnie. Jezus powiedział to do uczonego w prawie, ale mówi to również do każdego z nas. Idź i ty czyń podobnie. Tamta droga, która schodzi z Jerozolimy, w gruncie rzeczy, słuchajcie, ona nie jest odległa od naszych dróg. Nie jest odległa od tych dróg, którymi codziennie chodzimy. Od naszych schodów w naszych blokach, kiedy schodzimy w dół czy do góry. Ani te nasze drogi nie różnią się, czy tamta droga nie różniła się specjalnie od dróg w naszych miastach i w naszych wioskach.
Tak wielu ludzi żyje przy tych drogach, którzy wymagają pomocy, na wpół umarli, opuszczeni, na marginesie życia. Może nie, nawet nie zaniedbani materialnie, ale duchowo, psychicznie, samotni. A jednak ze smutkiem musimy stwierdzić, że zbyt wielu jest przechodzących mimo i niezauważających. Ewangelia wzywa nas do zatrzymania się i zaopiekowania tym człowiekiem potrzebującym. Chodzi o to, by mieć serce jak ten Samarytanin. On nie zastanawiał się. Nie namyślał, że ten człowiek źle zrobił. Ten, który leży przy drodze, że źle zrobił, to głupota samotnie wybrać się w tak niebezpieczną drogę. Nie pomyślał nawet w ten sposób, bo mógł tak pomyśleć, dobrze mu tak. Przecież po co tu się pchał na tę pustynię? On zlitował się po prostu i zatroszczył o niego. Nie przeszedł na drugą stronę ulicy, jak może ktoś z nas mógłby uczynić, gdy widzi nadchodzącego żebraka albo człowieka wymagającego pomocy. Dla każdego z nas Jezus jest takim Samarytaninem. On nie przychodzi obojętnie obok nikogo. Nawet jeśli sami upadamy, czy upadniemy, pogubimy drogę, On ciągle się zatrzymuje i nas podnosi. Obyśmy tylko pozwolili Mu się podnieść. Bo zauważcie, bo trzeba też Panu Jezusowi pozwolić się podnieść, przyjąć tę pomoc od Niego, gdy On do nas przychodzi. Kochani, i jeszcze taki szczegół. Zauważcie, Samarytanin schodził z Jerozolimy do Jerycha. Chcę, żebyście sobie tak geograficznie to uświadomili. Jerozolima w górze, po prostu normalnie. I żeby zejść do Jerycha, trzeba zejść w najgłębszą depresję na świecie. Tam, gdzie leży Morze Martwe. Tam jest Jerycho. Czyli ten człowiek schodzi, idzie w dół w depresję i tam spotyka go to, co go spotkało. A Jezus odwrotnie. On idzie z tej depresji. Sam idzie i wyprowadza za sobą innych. Idzie do Jerozolimy, tam, gdzie spotka go krzyż, ale i zmartwychwstanie. Patrzcie, tutaj nasuwa się pewna analogia do nas samych, do nas, którzy mamy iść za Jezusem jako przyjaciele oblubieńca. Zauważcie, iść pod górę <laughs> nigdy nie było łatwo, zawsze jest trudno. I jeżeli coś chcemy robić, coś dobrego, mądrego i z sensem, to pamiętajcie, zawsze będzie to podążanie do góry. Może nie zawsze się będzie chciało, nie zawsze będzie czas, ale to będzie miało sens. To podążanie Do góry to podążanie za Chrystusem. Przyjaciel oblubieńca idzie za oblubieńcem, wypełnia jego wolę. Moi drodzy, i no nie chcę przedłużać, ale jeszcze jedno chcę powiedzieć. Dzisiaj wspominamy w liturgii świętego Franciszka z Asyżu. Z Franciszkiem z Asyżu, myślę, że wiemy wszyscy, związana jest pewna legenda. Otóż papież, Ojciec Święty, który żył w tym samym czasie, kiedy Franciszek, miał sen. Doświadczał tego, doświadczał i ludzie w tamtym czasie, którzy byli odpowiedzialni za Kościół, zależało im na Kościele, byli świadomi tego, że Kościół przeżywa kryzys. To jest właśnie ten czas wieków średnich. Kościół przeżywa bardzo głęboki kryzys. Papież nie wiedział, co zrobić. Chodził, modlił się, prosił innych o modlitwę. Prosił Chrystusa, do którego Kościół należy. I miał taki sen. Śniło mu się, że widział piękną, przepiękną, wielką katedrę, Kościół. I ten Kościół na jego oczach, on pęka. Mury pękają. Za chwilę zacznie się to walić. I wtedy w tym śnie widzi człowieka odzianego w taki brązowy, bury habit, który podszedł do tego kościoła, tej katedry i po prostu podparł mury, podparł filary sam. No, bardziej symbolicznie chyba to nie wyobrażam sobie. Ale w każdym razie podtrzymał ścianę, która groziła zawaleniem. To jest sen papieża. I w jakiś czas później przychodzi tam na Watykan. Czy może to jeszcze nie było na Watykanie? Chyba jeszcze nie było na Watykanie, ale we wcześniejszej świątyni, która pełniła no, taką funkcję głowy wszystkich kościołów. Przychodzi do papieża w każdym razie mnich w otoczeniu swoich współbraci, to był Franciszek, i po prostu prosi, żeby Ojciec Święty papież zaakceptował ich regułę. Oczywiście papież to zrobił. To był ten mnich, ten w tym szarym czy takim burym habicie z jego snu. No ten sen, tę legendę, bo ona funkcjonuje w literaturze, przywołuję dlatego, żeby powiedzieć wam, że my żyjemy, nasze pokolenie żyje w czasie, w epoce, któremu, no stety czy niestety, dane jest uczestniczyć w podobnym zjawisku. Mówimy, że Kościół przeżywa kryzys. Kościół przeżywa kryzys, bo świat przeżywa kryzys.
I jak się to ma teraz do nas, do tych, którzy chcą się nazywać przyjaciółmi oblubieńca? Franciszek, zauważcie, on z jego strony, gdybyśmy patrzyli, on nie robił nic nadzwyczajnego. On wypełniał swoje powołanie, był sobą i tyle. A w naszych oczach po pewnym czasie to, co robił, wyrosło w niesamowite dzieło. To jego dzieło rzeczywiście podbudowało Kościół. Ten jego zakon i kolejne, które powstawały w tamtym czasie, umocniły Kościół i odnowiły. My też, idąc przez życie, nie róbmy nic nadzwyczajnego. Ja nie chcę was tutaj, ani myślę, ksiądz Piotr też nie będzie robił, nie będziemy się zachęcać do działalności cudownej, czy nie wiedzieć jak wielkiej i niesamowitej. Róbmy to, co do nas należy, tylko róbmy dobrze. I w ten sposób zrealizujemy swoje powołanie. A jakie to będzie miało znaczenie, a to zostawmy już Panu Bogu. On się tym posłuży najlepiej. I na tym polega nasza misja. I myślę, wasza misja. Szczęść Boże.